Dobra, jak już wiecie, jak mniej więcej znaleźć punkt zero w Asixie i ustawić sobie troszeczkę na twardsze zawieszenie, jak jesteście na takim torze, może Tomasz pokaże, jesteśmy na torze w Dąbrowie pod Opolem, krótki, fajny tor M X-owy. Pokażę jutro kilka urywków z dzisiejszych jazd. No i wracamy do tyłu. Tutaj pod tą osłoną macie regulację i teraz ustawiacie sobie, przekręcacie w prawo maksymalnie i liczycie w lewo do punktu zero. Będzie dwadzieścia przekręceń. Ustawić punkt zero dziesięć i ja ustawiłem, tak jak widzieliście ostatnio, chyba pięć albo siedem w prawo, e, czyli utwardziłem sobie i na powrocie również trzeba e, zrobić w lewo. Ja zrobiłem dwa kliki, żeby pamiętać, żeby ten powrót również był, żeby nie było czegoś takiego, że wylądujecie i będzie on ma fajnie wrócić i podchodzimy dalej do, do jazdy. Tak wygląda mniej więcej Asix na bardzo fajnym torze piaskowym. No i jutro relacja z treningów.